Tak, chciałem wam takie przesłanie dzisiaj powiedzieć, bo dużo z was, dużo osób ogląda mój Facebook i tak dalej. Ja też podglądam wasz, też mnie mobilizuje. Wiem, że wielu z was ogląda też moje wpisy i filmiki. Potrzebujecie czasami motywacji. Ja też potrzebuję, wielu z was ma takie dobre wpisy i pozytywne. Chcę, żebyście zapamiętali jedno, że nie ma znaczenia, kto wam coś tam powie. Musicie zawsze dążyć do swojego celu, ogarniać swoje marzenia i walczyć o swoje. Ciężko trenować, ciężko, ciężko trzymać diety, pilnować tego wszystkiego. I pamiętajcie, że przegrać tylko możecie wtedy, kiedy sami uznacie, że przegraliście, a nie, że ktoś wam powie. Ja jak zaczynałem swoją drogę w tym roku, to wszyscy mówili, że nie mam na nic szans i że źle wyglądam i że w pasie jestem szerszy niż w dupie. Myślę, że jestem troszkę węższy niż w dupie. Teraz i swój cel, puchar zdobyłem, teraz chcę być najlepszy w Polsce, a potem coś dalej. Także pamiętajcie, zawsze do celu, nie martwcie się tym, co inni mówią, a złych ludzi wyrzucajcie z życia, tak jak ja to robię, tylko z dobrymi trzymajcie. Także walczymy, trzymamy diety, pilnujemy się, trenujemy ciężko, a sukcesy same przyjdą.